Halo? Są jeszcze karpie w promocji? Chcemy zakupić parę sztuk. Mój kierownik kazał was serdecznie powitać.
Gives thee welcome. Is there any in this with authority to
Chcecie może batonika? Jest na niezłej przecenie.
We do not come to
W dupę wsadź sobie tego batonika i twojego szefa, tego łysego popaprańca.
tell your master this.
Przybywamy po karpia w promocji i chcemy go kurwa otrzymać.
Never to return.
Och, ty spleśniały kutafonie. Przykro mi to mówić, ale śmierdzące karpie się już skończyły. Szmata podłogowa. Stul pysk. Stul pysk.
The halfling was dear to thee, I see.
Tą szmatę opchnę wam za pięćdziesiąt baksów. Idealnie czyści podłogi po porannej onanizacji.
Know that he suffered greatly at the hands of his host. Who could have thought one so small could endure so much pain?
Nawet jak już zaschnie, idealnie wszystko schodzi. Chcesz ją kupić, ty kutafonie? Oj, chcesz kusić się.
That he did, Gandalf. He did.
A ty czego popierdoleńcu chcesz?
Isildur's It takes more to make a king than a broken elvish blade.
Wklęsłe kondony się już skończyły. Już szmaty nie kupimy. Karpie jeszcze są na półkach. Ta spierdolina kłamała, mówię wam.